Mnie różne obawy ludzi, więc postanowiłam podzielić się własną historią. Od najmłodszych lat miałem raczej cyniczne spojrzenie na życie. Moi koledzy z klasy nadali mi nawet przydomek Nowojorczyk z powodu mojego miejskiego zachowania. Być może dlatego nie miałam odpowiedniego związku aż do 20. Byłam w pełni skoncentrowana na studiach medycznych i nie miałam czasu na randki. Nawet ci, którzy byli mną zainteresowani, nie potrafili przyciągnąć mojej uwagi ani mi się oświadczyć. Moi przyjaciele zasugerowali, żebym poprawiła swój wygląd makijażem i więcej się uśmiechała, aby stać się bardziej przystępną, chociaż wydawało się to powszechną praktyką, było to dla mnie niezwykle trudne. W moje wolne dni zazwyczaj oddawałam się jednodniowym wycieczkom, zatrzymując się w luksusowych pięciogwiazdkowych hotelach lub podróżując za granicę, podczas gdy moi przyjaciele wydawali pieniądze na randki. Zawsze wolałam wydawać pieniądze wyłącznie na siebie. Na początku porzuciłam pomysł randkowania, ale gdy tylko zaakceptowałam swoją decyzję, w moim życiu niespodziewanie pojawił się mężczyzna. Patrząc wstecz, nie opisałabym go jako dobrego partnera, ale w tamtym czasie planowałam wziąć trochę wolnego w hotelu z zapierającym dech w piersiach widokiem. Jednak po zameldowaniu się w pokoju otrzymałam telefon od mamy. Poinformowała mnie, że umówiła mnie na randkę w ciemno. Szczerze mówiąc, moje relacje z mamą nie są bliskie, więc gwałtownie zakończyłem rozmowę, gdy wspomniała o randce w ciemno. W odpowiedzi wysłała mi wiadomość tekstową, w której napisała, że umówiła już spotkanie i że mogę albo wziąć w nim udział i dać mu szansę, albo zrezygnować bez żadnych konsekwencji. Do wiadomości dołączyła zdjęcie mężczyzny, z którym miałam się spotkać. Moja mama jest moją macochą, ponieważ wyszła za mojego tatę, gdy byłam w gimnazjum. Jako humorzasta nastolatka nie lubiłam jej od pierwszego dnia, kiedy się poznałyśmy. A uczucie to było najwyraźniej wzajemne. Zawarliśmy jednak niewypowiedzianą umowę, by nie ingerować w swoje życie. Ostatnio jednak, odkąd zostałem lekarzem, zaczęła przekraczać granice, podobnie jak w obecnej sytuacji. W przeszłości mój tata prowadził znaną firmę w Bostonie, a moja mama również tam pracowała. Niestety, zmarła z powodu komplikacji podczas porodu, zostawiając mojego tatę, by wychowywał mnie sam. W końcu moja macocha zaczęła pracować w firmie mojego taty i stopniowo zbliżali się do siebie, co ostatecznie doprowadziło do ich małżeństwa. Rozumiałam, że mój tata ma prawo żyć swoim życiem, więc nie sprzeciwiałam się jego decyzji. Postawiłem jednak dwa warunki.
Po pierwsze, nie będę zwracać się do niej per mamo, po drugie, chciałam, by nie ingerowała w moje życie i nie próbowała zastąpić mi prawdziwej mamy. Zgodzili się na moje warunki, zawarli związek małżeński, a macocha sumiennie podtrzymywała swoje zobowiązanie przez dłuższy czas. To sumienne podejście oszczędziło nam typowych konfliktów występujących w rodzinach pasierbów, ich satysfakcja małżeńska była oczywista, a harmonia ta utrzymywała się nawet wtedy, gdy dostałem się do szkoły medycznej, co skłoniło mnie do przeprowadzki do Baltimore. Naturalnie, moi rodzice i ja zamieszkaliśmy osobno, dając każdemu z nas swobodę prowadzenia niezależnego życia. Niedawno jednak moja macocha próbowała wtargnąć w moje małżeństwo, przyjmując rolę matki, której nigdy wcześniej nie pełniła. Powiernik, zaznajomiony z moją dynamiką rodzinną, zasugerował, że jej motywy mogą obracać się wokół kierowania mnie w stronę dobrze prosperującego związku, być może z ukrytym planem. To odkrycie mnie odepchnęło i w odpowiedzi zacząłem opierać się jej ingerencji. Pomimo mojej początkowej niechęci, jej upór nasilił się. Ze wszystkich miejsc wybrała salon hotelu, w którym się zatrzymałem, aby przekazać swoje zamiary, zastanawiając się, czy skonfrontować się z sytuacją twarzą w twarz, czy też zainscenizować spektakl z męskim przyjacielem. Zdecydowałem się na bardziej dyskretne podejście. Szpiegowanie mężczyzny zaplanowanego na randkę w ciemno. Przybywając do salonu przed wyznaczonym czasem, dyskretnie zbadałam teren, aż mężczyzna pasujący do opisu wysłanego przez moją macochę przykuł moją uwagę. Zdenerwowany i niespokojny, siedział z filiżanką nietkniętej kawy przed sobą. Nieszczęśliwy wypadek miał miejsce, gdy dziecko przypadkowo wylało na niego gorącą kawę. Reagując z niezwykłym opanowaniem, pocieszył przestraszone dziecko i uspokoił je, pokazując jego stronę, która naprawdę mnie poruszyła. Mój początkowy sceptycyzm co do jego charakteru, poprzez zaangażowanie mojej macochy, osłabł, gdy zobaczyłem jego współczującą reakcję. Po powrocie do pokoju w celu szybkiego przebrania się, wróciłam do salonu, przepraszając za spóźnienie i dołączyłam do niego. Wyjaśnił, że właśnie przyjechał i próbując załagodzić sytuację, przyznał się do wypicia rozlanej kawy w nerwowym momencie, ponieważ była to jego pierwsza randka w ciemno. Gdy zaczęliśmy rozmawiać, jego ciepło i hojność wydały mi się pociągające. Pomimo braku podstaw do porównania, on, jako pierworodny z zamożnej rodziny, wydawał się obiecującym partnerem dla mnie. W naszej rodzinie mój ojciec pracował jako urzędnik państwowy i chociaż jego dochody nie były ekstrawaganckie, zapewniały nam stabilne życie. Był dla mnie niezwykle miły, zwłaszcza w chwilach, gdy źle się czułam lub miałam pesymistyczne nastawienie. Stopniowo jego ciepło i zachęta ze strony ludzi, z którymi zaczęłam się spotykać, zmieniły moje poglądy. Zauważyli we mnie zmianę, prawdopodobnie dlatego, że zaczęłam się więcej uśmiechać, czego wcześniej nie robiłam zbyt często. W końcu zaczęłam przygotowywać się do nowego etapu z moim chłopakiem, małżeństwa.
Od samego początku chciał tego zobowiązania i w ciągu 6 miesięcy od poznania się, zawiązaliśmy węzeł małżeński. Początkowo nasze małżeństwo było źródłem radości. Podobnie jak w przypadku każdej świeżo upieczonej pary, a ja naprawdę czułam się usatysfakcjonowana. Jednak sprawy przybrały inny obrót, gdy moja teściowa zaczęła naciskać na wnuka, nie chciałam mieć dziecka. Moje stanowisko w tej sprawie było jasne dla mojego męża jeszcze przed ślubem, choć wydawało się, że nie poinformował o tym swojej rodziny. Pomimo zapewnień męża, że poradzi sobie z tą sytuacją ze swoją matką, poczułam się zmuszona, by sama się tym zająć. Usiadłam z moimi teściami i szczerze podzieliłam się moimi obawami dotyczącymi ciąży, zwłaszcza biorąc pod uwagę tragiczną śmierć mojej matki podczas porodu. Wyjaśniłam, że to doświadczenie zaszczepiło we mnie głęboki strach, w połączeniu z moją wiedzą jako lekarza na temat złożoności ciąży i porodu. Początkowo ich reakcja wydawała się wyrozumiała, ale wkrótce potem dezaprobata mojej teściowej wobec mnie stała się oczywista. Nieustannie pytała, dlaczego nie chcemy mieć dziecka, a ja za każdym razem powtarzałam te same powody, to było jak niekończący się cykl. Oskarżała mnie o próbę zerwania więzi rodzinnych, sugerując, że oszukałam męża, by się ze mną ożenił, jej ciągłe obwinianie i niedowierzanie nie dawały mi spokoju. Wyznała, że nigdy mnie nie lubiła, powołując się na mój wcześniejszy cynizm i brak ciepła, wierząc, że posiadanie dziecka w jakiś sposób mnie odmieni. Jej szokująca sugestia sprowadzenia surogatki, by kontynuować linię rodziny, wprawiła mnie w osłupienie i odrazę. W odpowiedzi nie mogłem powstrzymać się od wyrażenia zdumienia i pogardy dla takiego pomysłu, czując, że jest on zarówno bezsensowny, jak i niepokojący. Mam nadzieję, że ta przeróbka oddaje istotę oryginału, jednocześnie prezentując go w bardziej dopracowany i płynny sposób. Jeśli chcielibyście jakichkolwiek poprawek lub dopracowania, dajcie mi znać, czy rozumiesz fakt, że angażowanie matek zastępczych jest uważane za nielegalne. Co próbujesz mi teraz przekazać? Tak. Zdaję sobie sprawę z nielegalności tego procederu. Dlaczego rozważasz zaangażowanie organów ścigania, nawet jeśli zostałeś wychowany przez macochę? Czy nie pamiętasz, że przyzwoitość dyktuje dobór słów? Jakie jest uzasadnienie wykonywania zawodu lekarza, jeśli wykazujesz się takim chamstwem? Czy twoi rodzice nadal są dumni z twoich osiągnięć zawodowych? Podczas gorącej kłótni z moją teściową, podsycanej jej gwałtownymi sprzeciwami, wydawało się, że spór będzie trwał tak długo, aż jedno z nas ulegnie. Mój mąż, złapany pośrodku, nie wiedział, jak mediować, a konflikt ostatecznie ustąpił. Gdy moja teściowa wycofała się do swojego pokoju, korzystając z okazji, mój mąż wyciągnął mnie z sytuacji.
Ale wkrótce potem nastąpiła nowa fala komplikacji. Niespodziewanie, moja niegdyś wybredna i lekceważąca teściowa zaczęła mnie wzywać, gdy tylko miała spotkania towarzyskie. Pomimo tego, że publicznie mnie chwaliła, prywatnie przyjęła surową postawę, zdezorientowana i zaniepokojona, w końcu zwierzyłam się mojemu mężowi o jej dwoistej naturze, czując, że zasługuje na to, by być świadomym prawdziwego charakteru swojej matki. Chociaż był zaskoczony, próbował mnie uspokoić, przypisując jej zachowanie chwilowej małostkowości, wbrew jego zapewnieniom. Zachowanie mojej teściowej z czasem uległo pogorszeniu. Dowiedziawszy się o potencjalnych wnukach, nieustannie mnie dręczyła, insynuując błędy w moim zdrowiu reprodukcyjnym. Nawet gdy zaproponowałem, że podzielę się wynikami moich badań lekarskich, odrzuciła je, oskarżając mnie o posiadanie środków do manipulowania wynikami ze względu na mój zawód. Stało się oczywiste, że pogodzenie się z nią było nieosiągalnym celem, ale powstrzymałam się od wywierania presji na męża, by wybrał między nami. Próbując zachować spokój, postanowiłam zignorować jej istnienie, odmawiając słuchania jej słów. To jednak tylko wzmogło jej irytację, sprawy pogorszyły się, gdy uciekła się do przesądnych talizmanów, potajemnie umieszczając je w moim domu. Aby zapewnić płodność, odkrycie jej działań podczas sprzątania uwypukliło zakres jej nieustannej ingerencji, sygnalizując eskalację prawdziwego problemu. Podczas urodzinowego wypadu mojego teścia postanowiłem ugasić pragnienie szklanką wody. Ku mojemu zaskoczeniu, teściowa wręczyła mi osobliwie wyglądającą szklankę i nalegała, abym pił tylko tę wodę. Niechętnie odłożyłem szklankę, zamierzając napić się zwykłej wody. Ona jednak zbeształa mnie, twierdząc, że nigdy jej nie słuchałam i siłą wlała mi wodę do ustęp. Chociaż starałem się zachować spokój ze względu na specjalną okazję, nie mogłem dłużej tolerować jej zachowania. W chwili frustracji zabrałam teściowej szklankę i rzuciłam nią o ścianę, rozbijając ją na kawałki. Ten czyn zdumiał moich teściów, a teść ze złością zapytał mnie, co robię. Pomimo jego wściekłości odmówiłem wycofania się, wyrażając swoje niezadowolenie z tego, jak zostałem potraktowany przez teściową. Zażądałam wyjaśnień na temat dziwnej wody i zapytałam, dlaczego tak nalegała, bym ją wypiła. Rozzłoszczona moimi oskarżeniami teściowa unikała kontaktu wzrokowego. Sfrustrowany sytuacją teść skonfrontował się z żoną, pytając, czy rzeczywiście zrobiła coś z wodą. Nie mogąc odpowiedzieć na jego pytanie, teściowa zamilkła. Wtedy moja szwagierka, siedząca obok mnie, broniła mojej teściowej, twierdząc, że Monika, moja teściowa, była po prostu zbyt entuzjastyczna w swoich próbach pomocy. Sugerowała, że nie powinnam winić wyłącznie teściowej za ten incydent. Mój mąż, wyraźnie zrozpaczony, milczał. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że moja obecność w rodzinie powodowała napięcie i niepokój.
Po cichu wychodząc z domu, szukałam pocieszenia w rozmowie z mężem, omawiając możliwość rozwodu. Mój mąż stanowczo zaprzeczył temu pomysłowi, określając go jako nonsens. Próbowałam go jednak przekonać, że rozwód może być jedynym sposobem na przywrócenie spokoju w rodzinie. Wyznałam, że trzymałam decyzję o dziecku w tajemnicy, ponieważ chciałam oszczędzić mu dalszych konfliktów. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy wyraziłam, że czuję się zdradzona. W odpowiedzi mój mąż zapewnił mnie, że weźmie na siebie odpowiedzialność za wychowanie dziecka i będzie dla mnie wsparciem, twierdząc, że będzie mi służył przez resztę naszego życia. Poprosił mnie o ponowne rozważenie, podkreślając, że kocha mnie za to, kim jestem, niezależnie od mojego zawodu lekarza. Chciał tylko normalnego życia i mieć ze mną dziecko. Pokornie proszę o uwagę i rozwagę. Proszę tylko o ponowne wysłuchanie mnie i ponowne rozważenie. Zapewniam, że moja matka nie zrobi nic dziwnego ani niezwykłego. Jeśli podejmiemy decyzję o pogodzeniu się, wszyscy będziemy mogli żyć długo i szczęśliwie. Mój mąż, przytłoczony emocjami, krzyczał, aż jego głos odbił się echem w całym mieście. W końcu usiadł na ulicy, a łzy spływały mu po twarzy. Bycie świadkiem jego cierpienia sprawiło, że poczułam się nieswojo, ale nie mogłam zmusić się do zaakceptowania jego uczuć. Zamiast tego zasugerowałam, że gdybym go zostawiła, miałby szansę poznać wspaniałą kobietę i znaleźć szczęście. I tak, rozwiedliśmy się przed pierwszą rocznicą ślubu. Pomimo nalegań mojego męża, aby się nie rozstawać, moja teściowa z zadowoleniem przyjęła rozwód i zaoferowała swoje wsparcie. Czasami tęsknię za mężem, nawet po rozwodzie. Zdałam sobie jednak sprawę, że nigdy nie nadawałam się do małżeństwa i podjęłam decyzję, że nigdy więcej za niego nie wyjdę. W ten sposób przyzwyczaiłam się do życia na własną rękę. Martwiłam się, jak zareaguje moja macocha ze względu na jej ognisty temperament. W końcu zbeształa mnie za rozwód tak szybko po ślubie, ale kiedy dowiedziała się, co naprawdę się wydarzyło, skonfrontowała się z osobą, która przedstawiła mnie mojemu mężowi i wyraziła swoją frustrację. Jak mogłam dopuścić się tak strasznego czynu wobec jej ukochanej córki? W tamtej chwili miałam ochotę skonfrontować się z nią i wyrazić swój gniew. Ale powstrzymałam się od tego przez wzgląd na własną córkę. Poczułam się dziwnie, gdy ojciec podzielił się ze mną tym, co opowiedziała moja macocha. Trudno było uwierzyć, że posunęłaby się do takich czynów dla mojego dobra, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nigdy nie traktowałam jej uprzejmie ani nie brałam pod uwagę jej uczuć. Jako matka byłam poruszona jej zachowaniem i miałam wyrzuty sumienia, że wcześniej uważałam ją za złą macochę.
Po tym incydencie stopniowo otworzyłam się na moją macochę i starałam się zbudować z nią bliższe relacje. Zaczęłam nawet zwracać się do niej per mamo. Nic z tego by się nie wydarzyło, gdybyśmy nie przeszli przez rozwód. Czas mijał i teraz minęły 3 lata. Nadal mieszkam sama, zachowując swoją osobowość jako opanowana karierowiczka. Pewnego dnia byłam na służbie i właśnie skończyłam operację. W przeciwieństwie do innych dni, wydawało się, że na oddziale ratunkowym jest większy napływ pacjentów. Gdy wyszłam na korytarz z zamiarem napicia się kawy, zobaczyłam znajome twarze. Moja była teściowa i mój były mąż wdali się z kimś w ostrą kłótnię. Zaintrygowany zamieszaniem, miałem ochotę interweniować, ale postanowiłem to zignorować i odejść. Podsłuchałam jednak, jak moja była teściowa oskarża kogoś o zamiar skrzywdzenia jej córki dla osobistych korzyści. Skłoniło mnie to do odpowiedzi na pytanie, dlaczego ta osoba miałaby chcieć przerwać linię rodzinną, mimo że mój były mąż miał córkę. Oskarżenie wydawało się bezsensowne, jak wcześniej poinformowałam ich przed naszym ślubem. Mój były mąż był jedynym męskim spadkobiercą w 4 pokoleniach ich rodziny, zapewni jej satysfakcjonujące życie wykraczające poza jej wyobraźnię. To ty zgodziłaś się na to wszystko, a teraz niepokoi cię pomysł zerwania linii rodzinnej. Nie, nie mogę poprzeć tej decyzji. W tym momencie moja teściowa uklękła przede mną, błagając wraz z inną kobietą. Zdezorientowany zapytałem pielęgniarkę, dopiero wtedy odkrywając pełną narrację. Moja szwagierka przechodziła poród, który wymagał usunięcia macicy z powodu silnego krwawienia. Przed operacją lekarz wymagał zgody rodziny na formularzu zgody, ale rodzina stanowczo odmówiła, ich powodem było pragnienie wnuka. Nalegali, by kontynuowała rodzenie dzieci, dopóki nie urodzi się chłopiec. Była teściowa desperacko błagała kobietę o podpisanie formularza zgody, podkreślając zagrożenie życia. Choć nie łączyły mnie już więzy krwi, poczułem silny przypływ gniewu. Zwracając się do starszej pani, wyraziłem swoją frustrację. Podczas gdy pani trwa w swoim uporze, życie pani synowej jest zagrożone. Naraża ją pani na niebezpieczeństwo ze względu na wnuka. Po co ci macica, jeśli twoja synowa zginie, a ty będziesz stał bezczynnie? Jaka jest twoja rola jako jej męża? Twoja żona umiera, a ty pozostajesz nieświadomy. Jeśli nie możesz jej chronić, rozważ rozwód i ponowne małżeństwo, nieważne, czy ma macicę, czy nie. Podpisz ten formularz teraz, albo rozważę podjęcie kroków prawnych za współudział w potencjalnej szkodzie. W śmiałym posunięciu przedstawiłam formularz zgody mężowi szwagierki, który, zaniepokojony, ostatecznie go podpisał. Szpitalny stażysta szybko zaniósł formularz na salę operacyjną. Wściekła teściowa skonfrontowała się ze mną, oskarżając mnie o grożenie rodzinie pacjenta i pomoc w rzekomym spisku morderczym.
Zastanawiałem się nad ripostą, ale powstrzymałem się, gdy teściowa zainterweniowała. Jaki jest twój zamiar? Zażądała. Moja córka umiera, a ty jesteś zafiksowany na punkcie nieposiadania wnuka. Jak możesz nazywać siebie człowiekiem i krzyczeć na moją synową, synowa, mówisz teraz do lekarza jak do swojej synowej? Czyżbyś chwilowo postradała zmysły, obserwując sytuację? Współczułem byłym teściom i poczułem przypływ współczucia. Rzeczywiście, potwierdziłam, jestem synową tej rodziny. Kobieta na ostrym dyżurze jest moją szwagierką, ale co ważniejsze, stoję tutaj jako lekarz, zobowiązany do ratowania życia pacjenta, zrobię wszystko, by zapewnić jej bezpieczeństwo i nie zawaham się stawić czoła każdemu, kto spróbuje się wtrącić. Jeśli nie chcesz kłopotów prawnych, rozsądnie będzie siedzieć cicho i mieć nadzieję, że twojej synowej nic się nie stanie, podniosłem głos, grożąc podjęciem kroków prawnych za utrudnianie działalności, jeśli stanie się jej jakakolwiek krzywda. Scena oszołomiła wszystkich w szpitalu. Po raz pierwszy widzieli mnie tak intensywnego. Teściowa płakała i obficie wyrażała swoją wdzięczność. Ostatecznie ochrona szpitala wyprowadziła teściów szwagierki, a operacja przebiegła pomyślnie. Były napięte chwile, ale na szczęście lekarze zatamowali krwawienie i operacja zakończyła się pomyślnie. W następnych dniach mój były mąż uporczywie mnie odwiedzał, błagając o kolejną szansę. Twierdził, że desperacko mnie potrzebuje, ale pomimo mojej pokusy, byłam zdecydowana nie wracać do przeszłości. Pewnego wieczoru, gdy miałam już wychodzić z pracy, do drzwi mojego pokoju rozległo się pukanie. To była moja była teściowa. Poprosiła o chwilę rozmowy, wspominając, że ma coś ważnego do powiedzenia. Spodziewałem się wdzięczności za wcześniejszy incydent, ale zamiast tego zaoferowała nieoczekiwane przeprosiny. Przyznała się do popełnionych błędów, przyznając, że obawiała się, że będę patrzył z góry na jej syna. Pomimo doceniania mojego pochodzenia, ze łzami w oczach wyznała swoją głupotę, zdając sobie sprawę, że zraniła mnie pomimo moich wysiłków ratujących życie jej córki. Poprosiła o wybaczenie, trzymając mnie mocno za ręce. Jej szczere przeprosiny poruszyły coś we mnie. Mimo że próbowałem ukryć swoje emocje, jej słowa głęboko mnie poruszyły. Wyszła, zostawiając mnie w pokoju wypełnionym nieznanym ciepłem w moim sercu. Podzieliłam się wydarzeniami dnia z moją mamą, w tym dyskusją na temat możliwości ponownego spotkania z moim byłym mężem. Zachęcające słowa mamy skłoniły mnie do wykonania telefonu do byłego męża. Zamiast spieszyć się z pojednaniem, zaproponowałam ponowne randki. Takie jak nasze krótkie zaloty przed ślubem, aby sprawdzić, dokąd to może doprowadzić. Zgodził się i rozpoczęliśmy nowy etap. Pomimo społecznych pomruków na temat umawiania się z kimś, z kim byłam w związku małżeńskim, znaleźliśmy ukojenie w ponownym odkrywaniu naszego związku, bez zakłócania go opiniami innych.